Jeżeli chcesz więcej info na temat Audi RS6 i Focusa RS, to oglądaj film do końca. Piona! Masz?
No.
Rokuś, uciekaj! O, no, witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi mili państwo, i w dzisiejszym odcinku kupimy Audi RS3. Zawsze Mercedes, zawsze Mercedes. Tym razem Audiczka RS3, 2,5 litra, 300, chyba 67 koni, ale już bardzo niedługo, dlatego że będzie 500+. 500 plus będzie. Hehe. Dobra, moi mili państwo, zostawcie suba na tym kanale. Musimy ich uzbierać milion w 2020 roku. Nie wiem jeszcze, jak to zrobimy, bo mamy kwiecień, a ja mam ich chyba 260 tysięcy na chwilę obecną. Także subik, łapka w górę i lecimy z tym materiałem. Rokuś, nie kop. Baron, jedziemy.
Już?
Po RS3.
No to zapierdolę, nie?
RS3.
Zjemy jajówę i lecimy.
Jak tam, Oskarek? Lecisz z nami po RS3?
Mhm.
Ooo.
Oskarek zmęczony.
No.
Zmęczony życiem. Za mocny lifestyle.
<laughs>
<laughs> Dobrze fest.
Drogi.
Masno je?
Nie, mogę zgadnąć? Mogę?
No.
Jedziesz po RS3?
O, wiedziała. Chodź, Rokuś, pojedziemy po RS3. Tak?
Gościu, zajebistą jajecznicę zrobiła Ola, nie?
To jest Grażyna, nie znam żadnej Oli. Madzia!
Nie.
Jedziemy.
Gdzie?
Po RS3.
Super!
<laughs> Chciałem, żebyście wszyscy wiedzieli, że jedziemy po RS3. Ktoś jeszcze nie wie, że jedziemy po RS3? Po RS3 jadę! Wie pani? Po RS3! No, po RS3! Tak! <laughs> RS3. Żeby było ciekawiej, to pojedziemy po RS3, RS3. Pojedziemy takim samym RS3. W ogóle to śmieszna historia jest z tym RS3. Powiedziałem RS3 w tym odcinku chyba już ze 33 razy. Więc na dole zaraz będzie Jasiu po nas RS3 i pojedziemy do Poznania RS3 odebrać RS3, a później wam więcej opowiem o tej RS3. O tej RS3 Jasia i tej mojej. Dlatego, że jego RS3 wyszła z linii produkcyjnej tydzień przed moją RS3 i mamy na to fajny plan. Także lećmy dalej. Czytajcie to. RS3! Patrzcie, co nam pod chatą stoi. Jak naprawdę Kajmany mnie jakoś nie jarają. Tak po pierwsze to jest Cayman GTS. A po drugie, jaki ma kolor w ogóle zajebisty jest. Taki jaśniejszy Nardo. Sztos na maksa. Propsuję. Jedziemy po RS3! Pierwszy przystanek na naszej trasie. Gazik. Ja no tak na poważnie to specjalnie nagramy, żebyście wiedzieli, że się powodzi, że tata stawia, że tata to jest gość, że tutaj się dzieją grube rzeczy. Patrzcie. Racing 100 i patrzcie, co zrobię teraz. Nacisnę i zostawiam. Pełen bak racing set. Ojciec to jest gość, mówię wam. Szybkę panu umyję, piątka dla mnie, piątka, piątka, szybeczka elegancko, szybkie ruchy, zwinne ręce, mokre paluchy.
Tata zawsze płaci za bramki. To już jest tradycja. Chłopie, nie może wypaść karta taty. Są drogie rzeczy.
Drugiej nie będzie.
Drugiej nie będzie, no właśnie. Ej, nie sądziłem, że dożyję czasów, kiedy będę mijał czołg. Nie sądziłem, że dożyję czasów, kiedy będę... Ogólnie jedziemy sobie, teraz ja sobie jadę, w połowie się zmieniliśmy i nie sądziłem, że dożyję czasów, kiedy na autostradzie w Polsce będę mijał czołg. Dojeżdżamy właśnie do Poznania już i słuchajcie, sytuacja wygląda tak, że nie było blach i stwierdziliśmy, że no skoro już tutaj jesteśmy, no to trudno, pojedziemy bez blach. No i jakoś tak się trafiło zrządzenie losu, że blachy przyjechały dosłownie 10 minut przed naszym przyjazdem do Poznania, także wracamy na pełnym legalu. Zaraz będziemy. Dojechaliśmy właśnie na miejsce, parkujemy sobie i czekamy na poprzedniego właściciela RS3 już. A tutaj Porszawa, piękna. Stoi sobie. Trochę robaczków się rozbiło na trasce. Tak na oko to 414. Chodź. Jej! Ale ja kocham pieski. Tak, tak, tak. Ostatnio się z nią bawiłem, rzucałem jej piłeczkę. To było miesiąc temu, jak oglądałem tą RS3. Dodawałem wam wtedy na Instagrama swoją drogą, że ją kupię i że ją zrobię. Także nazwa Instagrama u góry, bo tam takie rzeczy wiecie dużo wcześniej niż tutaj się dowiadujecie na YouTubie, bo tą RS3, która tutaj zaraz przyjedzie, oglądałem naprawdę z miesiąc temu i to wtedy podjęliśmy decyzję, że kupimy RS3 i dopiero teraz, miesiąc później, ją odbieramy. Jest! Jest i ona! Proszę Państwa, RS3 w Nardo Greyu. Jedno RS3 i drugie RS3. RS3. Skoro Audi RS3 już kupione, to wypada również wykupić do niego ubezpieczenie OC. Tak czy siak wszyscy jesteśmy skazani na ubezpieczenie i każdy z Was tak naprawdę musi je kupić. Zróbcie to w bananowym stylu i wejdźcie w link z opisu. Wystrzeli Wam konfetti i pojawi się informacja, że dla widzów kanału Budda TV 150 zł cashbacku. Na dole najdroższe ubezpieczenia, u góry najtańsze. Wiadomo, wszyscy wybieramy najtańsze, więc bierzemy najtańsze, a do tego wszystkiego jeszcze 150 zł cashbacku. Czyli w sumie mamy najtańsze ubezpieczenie, 150 zł wraca do Was na konto, a to wszystko dla widzów kanału Budda TV. Wszystko jest banalne, proste, wystarczy uzupełnić formularz i kupić ubezpieczenie, które i tak jest obowiązkowe. Skoro ja mam już ubezpieczenie na RS3, to Ty możesz mieć ubezpieczenie na swoje auto. Lecimy z tematem.
RS3, którą kupiłem, 2,5 litra, 5 cylindrów, 367 koni. Tyle ma w serii. Zobaczymy, ile zachowała z serii. Pojedziemy później na hamownię i się dowiemy. I druga, Jasia, którą przyjechaliśmy, pokazywaliśmy wam, też 367 koni, no dokładnie ten sam spec. Mało tego wszystkiego, okazało się, moi mili państwo, przebieg mają, ta ma troszeczkę niższy teraz, jak Jasiek kupił tą, to miała praktycznie taki jak ta teraz. W każdym razie, uwaga, uwaga, oba te auta, Jasiek kupił to auto rok temu. Oba te auta wyjechały z tego samego salonu, tego samego importera. Jedyna różnica jest taka, że ta jest tydzień młodsza od tej. Uwaga, w winie, czyli w tym numerze nadwozia, różnią się tylko dwoma ostatnimi cyframi. Mało tego, to nie są wszystkie zbiegi okoliczności, które mają tutaj miejsce. Ta RS3, zanim kupił ją Jasiek, należała do sąsiada, właściciela tej RS3. Czyli mamy na Krakowie z ziomkiem Jaśkiem dwie identycznie praktycznie skonfigurowane RS3. Ta jest tydzień młodsza, taki sam WIN praktycznie i ta w przeszłości była sąsiadką tej, mieszkała blok obok. RS3 mieszkała blok obok. Także, tak jak już wam mówiłem w historii w Dubaju, kiedy trafiliśmy na końcu palmy gościa, który był właścicielem Ferrari, który oglądaliśmy dzień wcześniej, świat jest kosmicznie mały. Turbo jaram się tym autem, posłuchajcie w ogóle, jak brzmi, bo to jest chyba największy plus RS3, czyli 5 cylindrów 2,5 litra. Ja już siedzę w środku, musimy się przejechać, bo mega się jaram, tak jak mówię, tym dźwiękiem pod obciążeniem, a dla was teraz wlatują ogrywki. Pierwsze tankowanko, 9,8 leci do pełna. No RS3 fajne, fajne, ale pali niestety. Przyjechaliśmy tamtym, to średnie, przy jeździe autostradowej 140. Ile tam masz? 16 gdzieś, nie? 16-17 litra na 100, więc dużo.
Dobra.
Coś ty kupił!
To jest pojazd mechaniczny. Ale ty jesteś ładnie ubrany, chłopcze.
Siema, budzisz mnie w środku nocy.
Chłopie, taka trasa.
<laughs> I to jest to?
Gościu. No, do tyłu. Patrz, jakie blachy, to jest największy wstyd.
Co to za fele?
Nie podobają ci się?
Jest zajebisty, ale w porównaniu do tego to ten jest dojebany.
<laughs>
Ten kolor jest dużo lepszy moim zdaniem.
No tak, kolor jest lepszy na pewno.
Wygląda świetnie, no.
To jest młodsze o tydzień, a stary, on to kupił rok temu od gościa z Poznania. Okazało się, że właściciel tego auta to jest kumpel właściciela tamtego.
A to jest też chyba, że z tej samej linii produkcyjnej.
Zeszły tydzień po sobie. Różnią się opie w winie tylko dwoma ostatnimi cyframi.
I rejestracją.
No i teraz się jeszcze <laughs> rejestracją różni.
<laughs> Yo! Rejestracja CT Counter Terrorist. W ogóle ten. Nie, ty ją myłeś jeszcze jak tu przyjechałeś?
Nie.
To wygląda zajebiście.
Bo ma folię, nie?
Ma folię, nie?
No, cała jest w folii, nawet tylny zderzak.
Mega dobrze, no.
I dobrze godo. Nie możemy tutaj szczylać. Tyle co strzeliłem jest max, bo tutaj pani z czwartego piętra od nas jest bardzo taka na nieszczylonie.
A co to jest ten European Champion?
To zostawił sobie ten gość, bo gość, który mi to sprzedał, jeździł w Lamborghini Cupie i w Porsche Cupie.
Dobrze wygląda, no.
Zarobas. To?
To co, to czym teraz będziesz jeździł? Tylko tym, czy A45 też?
Chłopie, jutro wraca A45. Jutro wraca A45, dzisiaj RS3, jeszcze RS6, N2 stoi w garażu, gościu. Jeszcze coś trzeba dokupić, nie? Za mało jest. I Supra.
Teraz ja muszę coś kupić, bo się czuję biedny.
I Supra już sprzedana, <laughs> gościu, to będzie można brać jeszcze co za Suprę. Mordeczki, jeszcze tytułem zakończenia. Bardzo dużo pytań, a właściwie pod każdym filmem jest odnośnie Focusa RS i odnośnie Audi RS6. Dlaczego RS3, a nie RS6? Otóż odpowiedź na to pytanie równo z tym filmem wyjdzie na mojego Instagrama, do którego nazwa teraz u góry, więc jeżeli jesteście ciekawi, co z RS6, bo ja wcale nie powiedziałem, że kupię RS3 i nie kupię wtedy RS6. I co z Focusem RS i co z A45 AMG, to wbijajcie do mnie na Instagrama i tam zobaczycie wszystko. Subskrybujcie kanał, mordeczki, ja się z wami żegnam, wbijcie łapę w górę, jeżeli chcecie zobaczyć więcej treści z tego typu samochodami. No i co? Bananowe życie, bananowy chłopak, bananowy świat. No i ogólnie bananowa rzeczywistość. Piona!